Witajcie. Dzisiaj zagramy w jedną z najbardziej, najbardziej psychodelicznych gier, jakie udało mi się znaleźć, a mianowicie The Beanie Beanie. The Blue Beanie. The Beanie Beanie gra nazywałaby się strasznie głupio. Uuu, źle wykadrowałem. I jest idealnie. Więc zapraszam was w świat przygody. Oto drzewko. Drzewko jak drzewko. Historyjka jest w miarę prosta. Nazywamy się Mariusz. Mariusz Stachura. Jesteśmy niedorozwiniętym y, niebieskim orzechem. Jak słusznie zauważycie, nie jesteśmy niebiescy, tylko biali i machamy rączką. Teraz wyjdziemy. Mariusz podszedł sobie do... rzucił czapkę. To była pełnia twoich operacji. O kurwa. Zabij go. <gasps> A, to nie my jesteśmy niebieskim beanie. To czapka jest niebieskim beanie. Nie wiem, kto wymyślił tą grę, ale naprawdę sporo jarał dziwnych rzeczy. Muzyczka jest uuu. No całe szczęście, że tam nie wpadłeś. Jeszcze byś dostał jakichś wrzodów? O to chodzi w tej grze? Że mam unikać pajęczyn? Mam unikać pajęczyn heliko- pół helikopterem, pół balonem? Z ludkiem, który prawdopodobnie ma biały kolor z uwagi na wielką zawartość. Co może powodować, że ma się biały kolor? Prawdopodobnie jego rodzice byli biali. O kurwa. Dobra, stary. Pomogę ci. Poradzimy sobie z tym problemem. Zjedz dżownicę. Możesz się ruszać? Ja mogę tam jakoś sterować? Hmm. Podejdź tu. O kurwa. O kurwa, człowieku. Nie powinieneś wychodzić z domu. Zjedz glizdę. Idź do tego ptaka. No nie bądź taki wydygany, jesteś biały. I masz szalik. Te dwie rzeczy powodują się, że jesteś superbohaterem. I teraz biegnij, biegnij, zabij go. Mariusz nie jest najbardziej dynamiczną postacią, jaką widziałem. Okej. Co tu mamy? Mariusz, zrób coś. Mariusz może się drapać po głowie jak debil. Cieszę się, Mariuszu, że pracujemy razem. Hmm, podejdź tu. No i widzisz?
Podrap się po głowie, bo też nie wiem, co zrobić. Zobacz, człowieku. Bo tam są ruchome... Mariusz, jak myślisz? Nie mogą psy tu wchodzić? Co psy mogłyby robić na drzewie? Hmm. Okej. Okej. Ma to wszystko sens, ma to sens. Jesteśmy całkiem blisko rozwiązania problemu. Mariusz, podrap się znowu. Bardzo dobrze. Rozwija to twoje szare komórki. Albo białe komórki. Ty daj mi szalik. Mhm. Mariusz nie pomaga. A. Zobacz, jaka tajemnica. Mariusz, no. Zjedz to. Czemu jak ty chodzisz, wydaje z siebie tak dziwny dźwięk? Z czego ty jesteś zrobiony? Eee, eee. O, to mogę poruszyć. Ale jesteś silny, Mariusz. Zabij to teraz. I zrobiłeś windę, Mariusz. Nie jesteś tak niepełnosprawny, jak myślałem. Albo to ja jestem niepełnosprawny, że nie umiem... Aaaa! The end. Miło mi się grało. O nie. O tak. Co to? Co to jest za zwierzę? Mariusz, podrap się po głowie. O, teraz się patrzysz gdzieś. Jesteś bardziej nieprzydatny niż... Co może być nieprzydatne? Niż rana kłuta. Rany kłute nie są przydatne. No chyba, że jest się jeżem, który pływa w rzece. Czy ty zjadłeś to? Czy ty zjadłeś przedmiot, który mogliśmy użyć? Mogę tam wrócić? Mogę. O. Mariusz jest prawie tak sprawny jak Lara Croft.
Pist. <laughs> Zjedz to. Czy ty to trzymałeś pod szalikiem? Kim ty jesteś, Mariusz? O, dem. Zostałeś spłukany. Pewnie jest to jedna z tych gier, w której się nie da umrzeć. Co to jest? To jest bóbr? To jest chomik, który powinien iść do dentysty? To jest dziobak, który stanowi... To ma sens, to ma sens. Haha. Jesteś zbyt głupi, chomiku. Wygrałem z tobą swoim wielkim umysłem. Czy tamten chomik pływał? Czy to jest... Nie wiem, czy jeszcze w ogóle ktoś to ogląda, bo najprawdopodobniej ta, ten... Czy ja, co, co ja zrobiłem przed chwilą? Weź to, zjedz to. Rzuć tym, rzuć tym w niego. Rzuć tym w niego. Czy teraz drapiesz się po desce? Aha. Jak ja zrobiłem, że ten pająk spadł na... Ohohoho. Ale jestem sprytny. Pff. Walka z bossem. Na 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 Batman. Czy ty, Mariusz, dałeś długą? No nie, jesteś cwany. Bardziej mi się podobało, jak się drapałeś po głowie. Twój plan mi się podoba. Jest całkiem niezły. Tiri ti ti ti.
Mhm. Mariusz ma moce. Może sterować różnymi rzecz, rzeczami. Tu, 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 tu. Trzy są dobrym... To jest łamigłówka? No dymaj się z tamtym ptakiem. Cztery są dobre. Jeszcze tylko jedna rzecz. Jeszcze tylko jeden element. I teraz. I teraz, Mariusz, Mariusz, do czego ty doprowadziłeś? Zobacz. Zobacz. Tyry, ty, ty, tyry, ty. Ha. Coś jeszcze jest nie na swoim miejscu. Najprawdopodobniej logika. Yy, Mariusz, jaki miałeś plan? Mariusz, co ty robisz? Czuję, że ten pająk. O, cudownie. I teraz. Cóż za piękny moment. Każdy ornitolog teraz siedzi w domu i patrzy się z łzami w oczach na tą romantyczną scenę. Dwa, te dwa ptaki zaraz pokażą sobie, jak bardzo się kochają. Ktoś będzie kogoś penetrował. No. No, cieszę się, że mi machasz. O, wystarczyło, że chciałem im zajebać czapkę. I już się kochają. Mariusz, nie oszukujmy się, zasłużyłeś sobie na to. Tak oto Mariusz powraca do swojej radosnej rodzinki. Założył czapkę swojemu niepełnosprawnemu synowi. Zrzuci go z drzewa. Przytulił go. I idą wszyscy się pukać. Nie ma to jak rodzinna orgia. Dziękuję za uwagę i życzę wam bardzo, bardzo paskudnej nocy. I dwóch cebul. Cebule są w porządku.